Witajcie na kanale Odbiór Mieszkania. Zapraszam Was na kolejny vlog z odbioru. Dzisiaj zabieram Was do Starych Babic na ulicę Księżycową. Jak widzicie, teren został zagospodarowany oczywiście na odbiór, wszystko zostało przygotowane. Jesteśmy gotowi, odbieramy. Czas start. Inwestycja składająca się z trzech takich budyneczków, czyli sześciu lokali. Na pierwszy rzut źle dopasowana listwa. Oczywiście te wszystkie odchyłki mają prawo się pojawiać, ale to jest po prostu nieestetyczne. W środku mamy, jeżeli chodzi o okna, brak nawiewnika zewnętrznego, rysy na szybach, ubytki ram, uszkodzenia tynków, wilgoć technologiczna, która jeszcze w budynku jest. Kolejny powód, dla którego za wcześnie zaproszono nas na odbiór. Ogrzewanie już działa, podłogowe wszędzie. Taki dziwny problem. Generalny wykonawca upiera się, że firma montująca okna zawsze wyciąga kliny spod okna. Otóż według mnie klin powinien zostać. Tutaj przykład, jak można doprowadzić instalację do miski ustępowej. Więcej grzechów na zdjęciach nie przedstawię. Dziękuję, że po raz kolejny byliście ze mną na odbiorze. Do zobaczenia na kolejnych. Pozdrawiam, cześć.